Hej, to my! Aga, Ewelina, Beata i Kinga. Chciałybyśmy opowiedzieć o naszej pracy, ale teorie, statystyki i raporty macie na pewno w małym paluszku.
Zajmijmy się więc praktyką, czyli tym, co potrafimy i lubimy najbardziej. Poznajcie nasze stalowowolskie społeczności.
Osiedle Fabryczne i osiedle Energetyków mają w naszych sercach szczególne miejsce. To tutaj codziennie coś się zmienia i nie chodzi tylko o to, że sąsiadka kupiła sobie nową torebkę. Zwykle zaczyna się niewinnie, od jednego kwiatka, jednej przypadkowej rozmowy w drodze do sklepu. A potem ktoś przynosi łopatę, a ktoś inny plan rozwoju ogrodu na najbliższe dziesięciolecie, narysowane na serwetce oczywiście. Ogródki i zielone otoczenia bloków to nasza chluba, ale razem z nimi rozwijają się sąsiedzkie relacje, bo jak raz posadzisz z sąsiadem drzewko, to jakoś głupio potem je niszczyć, a sąsiadowi nie odpowiedzieć cześć na schodach. I nagle okazuje się, że wspólne działania to nie tylko kwiatki, ale przede wszystkim wspólnota, wsparcie i ludzie, na których można liczyć w dużo poważniejszych sprawach.
To miejsce, w którym się znajdujemy, to nasze Centrum Aktywności Lokalnej. To tutaj odbywają się spotkania, warsztaty, a czasem zwykłe rozmowy z sąsiadką. Popołudniami gospodarzami tego miejsca są dzieci.
Zatem poznajcie Wesołą Gromadkę. To klub, w którym nie chodzi tylko o to, że dzieci mają gdzie się wyszaleć, a rodzice gdzie wypić kawę do końca. Choć to oczywiście też ważne. Chodzi o coś więcej. O wspólny czas, taki prawdziwy, bez telefonów, pośpiechu i wiecznego zaraz kochanie. Tu dzieci i rodzice robią rzeczy razem. Dzielą przestrzeń i czas. Wspólnie świętują, bawią się i trochę się brudzą, bo mają swój ogródek. Ups, nie przesadzamy z tymi ogródkami? Chyba nie, bo dzieci to kochają, choć czasem coś się podepcze, a woda z konewki niechcący zamiast w doniczce znajdzie się w bucie. Ale creme de la creme to Dzień Dziecka, bo wtedy rodzice zamieniają się w aktorów. A przecież najlepszy teatr to ten, w którym gra mama i tata. Bo Wesoła Gromadka to coś więcej niż klub. To społeczność, w której każdy ma swoje miejsce i nikt nie zostaje sam. I o to chodzi w Wesołej Gromadce. Nie o perfekcję, o relacje.
Popołudnia popołudniami, ale są jeszcze święte czwartki, a wtedy to miejsce przyjmują kobiety.
Stalowe kobiety.
Brzmi poważnie? Oj, nie dajcie się zwieść. One potrafią zrobić serwetkę na szydełku, obiad na piętnaście osób z niczego i atmosferę, której nie znajdziesz nigdzie indziej. Dekupaż, gotowanie, makrama to tylko pretekst, bo tak naprawdę chodzi o coś zupełnie innego, by być razem. Te czwartkowe spotkania to ich czas, bez pośpiechu, bez miliona obowiązków. Czas na rozmowę, kawę, cichą radę i dobre słowo. Czas, kiedy można być sobą, a nie tylko mamą, żoną czy ogarniaczką. Bo kiedy kobiety siadają razem przy stole, to nawet najtrudniejsze sprawy jakoś łatwiej się rozplątują. Zwłaszcza przy herbacie, szydełku i domowych ciasteczkach.
Najważniejsze są dla nas rozmowy i spotkania z mieszkańcami osiedla. A gdyby połączyć to jeszcze z głośną muzyką, zabawą i mnóstwem atrakcji? Posłuchajcie o naszych piknikach osiedlowych.
Kiedy pogoda dopisuje, całe osiedle wychodzi na piknik. I to nie byle jaki, choć tu nie ma hostes i cateringu. Na te pikniki każdy wnosi coś od siebie. I to dosłownie. Są atrakcje dla dzieci, konkursy i grillowanie. Ale między kiełbaską a bańkami mydlanymi jest też czas na rozmowy. Te luźne i te całkiem poważne. To tutaj powstają nowe pomysły, wymyśla się wspólne akcje, a czasem po prostu mówi: dobrze, że jesteś. Wolontariusze biegają między stołami, ogarniają chaos z uśmiechem i ogłaszają, że zaraz zaczyna się konkurs na króla strzelców. A potem jeszcze koło fortuny, malowanie buziek, no i oczywiście wspólne sprzątanie, bo zabawa zabawą, ale porządek musi być. Nasze pikniki to nie tylko jedzenie i zabawa, to takie wielkie osiedlowe razem. Bez zaproszeń, bez dress code'u. No chyba że gramy turniej w dwa ognie, to wypadałoby mieć adidaski. Za to z sercem, śmiechem i poczuciem, że jesteśmy częścią czegoś większego niż tylko numer mieszkania.
I tak właśnie wyglądają osiedla, na których ludzie nie tylko mieszkają obok siebie, ale są obok siebie.
Nie jest idealnie. Czasem ktoś coś niemiłego odburknie sąsiadowi, czasem trudno się dogadać, czasem na remont parkingu trzeba czekać latami.
Ale wiecie co? To też jest część wspólnoty, bo mimo różnic ci ludzie wciąż chcą próbować.
Jest prawdziwie i jest wspólnie, bo kiedy ludzie łączą siły, powstaje coś, czego nie można kupić na promocji.
Społeczność!
Społeczność!